Żaden kraj na świecie nie jest gotowy do przyjęcia dużej ilości uchodźców, choćby dlatego, że możliwości budżetowe każdego z takich państw są niewielkie, także dlatego, że obecność uchodźców zawsze stawia dane społeczeństwo przed wyzwaniami dotyczącymi integracji, tolerancji. W Europie Zachodniej widzimy, jak wielkie problemy mają nawet najzamożniejsze, najbardziej stabilne społeczeństwa z integracją, zwłaszcza młodszych pokoleń. Różne epizodyczne sytuacje w Polsce, na przykład z uchodźcami z Czeczenii, pokazują, że w różnych segmentach polskiego społeczeństwa odbiór takich uchodźców może być różny. Pamiętajmy także, że ci uchodźcy, z którymi mamy do czynienia do tej pory, to uchodźcy stosunkowo nieliczni, to uchodźcy w większości wypadków jednak chyba z krajów odległych od Polski, często traktujący Rzeczpospolitą jedynie jako stację tranzytową przed dotarciem do bogatszej części Europy. Natomiast jeśli atrofia państwa ukraińskiego będzie postępowała w takim tempie jak dotychczas, a reformy wprowadzane przez władze Ukrainy, w tym podnoszenie o setki procent cen wielu usług, zostaną w pełni wprowadzone w życie, wówczas możemy mieć do czynienia z nową sytuacją, to znaczy z migracją na masową skalę i migracją, która będzie uderzała w polski rynek pracy. Nie będzie, tak jak to jest często do tej pory, wypełniała luk tam, gdzie nie można znaleźć chętnych do pracy, lecz może uderzyć także w te dziedziny, gdzie do tej pory nie mieliśmy do czynienia z imigrantami. Wszystkie społeczeństwa reagują alergicznie na dumping socjalny, to znaczy na napływ pracowników z zewnątrz gotowych pracować za niższe stawki, z pominięciem świadczeń przysługujących pracownikowi. I to dla wielu polskich pracowników mogłoby oznaczać perspektywę bezrobocia, bo pracodawca czy konsument, mając do wyboru droższą bądź tańszą usługę o podobnej jakości, wybierze tańszą. I w tym sensie Polska nie jest, jak sądzę, ani w wymiarze ekonomicznym, ani w wymiarze takim cywilizacyjno-kulturowym, ani politycznym gotowa na przyjęcie takiej migracji. I można się spodziewać, że niestety, gdyby do niej doszło, wiele historycznych, wzajemnie negatywnych stereotypów dotyczących Polaków i mieszkańców zachodniej części Ukrainy mogłoby osiągnąć swoje apogeum. Niewątpliwie jest to temat, z którym polscy politycy powinni się jak najszybciej zmierzyć, ponieważ skala problemu może być niespotykana już nie tylko w Polsce, ale w ogóle we wszystkich krajach Europy Środkowej i Wschodniej.